Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zagram sobie w Survival Games jedną arenkę, ponieważ muszę się uczyć na ważny egzamin, więc zapraszam. No to jesteśmy na arence. Przepraszam, że odcinek jest tak późno, ale nie miałam czasu, żeby nagrywać, no bo szkołę miałam długo i w ogóle. Za chwilę powinniśmy startować. No właśnie. I leci. Nie masz go szybko na środek. O, komu jeszcze nie ma? O, fajne itemy. Jak miło. Tu coś jeszcze będzie. Wiedziałam. Też coś będzie. O, diaks. Przyda się. Bierzemy się. Nie ma tu jeszcze nic fajnego. O nie, ktoś mnie klepie. O nie. O nie. No, a to jest znaczy, że jeszcze będzie jedna ręka. Więc widzimy się na kolejnej arence. No to jesteśmy na kolejnej arence. Dosyć brzydkiej, ale okej. I leci. O. Marchewki zabiorę na końcu. O, ten ma do teleportowania się. Którego klepać nie umiem. Czy... O, nie można było. Okej. O, zbrojka jakaś jest. Dosyć marna, ale jakaś jest. Jedzonko. Żeby mnie teraz tutaj nie klepali. Zabiję tego tutaj. Dziewczyna. Okej. I zabity. I fajna zbrojka. No, hełm bierzemy i lecimy dalej. No, szkoda, że tu nikogo nie ma. A za 7 minut arenka. Chodź. O, diaks. Raczej miał. Było krótkie cięcie, bo musiałam poszukać ludzi. I nikogo nie było. Więc lecimy jak bierze.
Skrzyneczka, o. Przyda się. Serio nikogo nie ma. Zrobiłam w ogóle takie kółka wokół spawnu, to nie wiem, powinny być jacyś ludzie. Nie wiem, czy to będzie lepsze. W sumie, jak zawsze mówię, mieczyk jest szybszy. No, niezbyt. No w ogóle ludzi tu nie ma. Się wejść nie da. Gdzie są ludzie? Ja znowu zrobię ścięcie i będzie, jak będę widać jakieś niki. Dobrze, tam ktoś jest. O, tak. O. Ucieka. Tchórz. Ale wygram, bo im tak nie ma mieczyka żadnego. Zostało jeszcze 5 graczy. Czyli ja, on i ktoś jeszcze. O, spawn. W sumie trochę spadł. O nie, nie mam. O, więcej ludzi. Dobrze, to fajnie. No i zabity. O, za dużo itemów mam. Tego nie będę gonić, bo tak nie ma sensu. Złożę sobie jakieś buciki, ten hełm jest lepszy. No. W sumie znowu będę szukać. Albo zobaczymy się na arence. Przed powrotem na to. Nie, to jest jakiś inny. O nie, to jest ten sam. No. I super. Dwóch graczy zostało. Ja i ktoś jeszcze. Tu musi być diaks. Nie mogę otworzyć.
Czemu nie ma? Nie. O! Jest, jest, tak. Aha, oczywiście. O nie. Myślałam, że mi wypadł. Zbrojka, zbrojka. No dobra, jest tylko te buty. Spodnie sobie przemienię. Tak, wyrzucę to, co niepotrzebne. Minutkę już. No to będzie się bić z tym wielkim, a ja zrobię pauzę. No to jest arenka. Kitwa walczymy. Chodź tu, chodź. Boi się, boi się. I tak jakbym nie zrobiła tego jak samego mecza, to i tak bym nic nie wygrała. No i proszę Państwa, wygraliśmy. Pięknie, zabiorę sobie emerald. On się jakoś teleportuje, ale nie wiem jak. Ui, wygrali. Ui, jak fajnie. Któryś tam raz. To już na dziś koniec, więc jeśli Wam się film podobał, to wiecie, co robić. To cześć!